Siema, dziś pokażę wam, jak zdobyć Xbox Game Pass Ultimate za mniej niż 10 zł, na 4 miesiące. Można tak robić cały czas, więc jeżeli te 4 miesiące upłyną, można zrobić to jeszcze raz. Jeżeli nigdy nie mieliście Game Passa na swoim koncie Microsoft, to pomińcie do minuty pokazanej na ekranie. Na początku tworzymy nowe konto Microsoft i podpinamy je do Windowsa tak, jak jest to pokazane na screenie. Wchodzimy w ustawienia konta, a następnie naciskamy dodaj konto Microsoft. Na Xboxie robimy dokładnie to samo, z tym że musimy w ustawieniach na obu kontach ustawić, że jest to konsola domowa. Następnie musimy kupić kod na 3 miesiące Game Passa na PC, polecam to zrobić ze strony eneba.com. Jakiś miesiąc temu koszt tych kodów to był jakieś 90 groszy, a teraz niestety podniosło się do prawie 5. Aktywujemy kod, który kupiliśmy na nowo stworzonym koncie Microsoft. Najprościej po prostu zalogować się na Microsoft Store nowo stworzonym kontem i naciśnięcie zrealizuj kod. Możemy to wykonać również na przeglądarce bądź w wersji Xboxowej Microsoft Store'a. W trakcie realizowania kodu musimy podać metodę płatności, ale nie obawiajcie się, nie pobierze wam to pieniędzy z konta. Teraz finałowy krok. Wyszukujemy w sklepie Microsoft Xbox Game Pass Ultimate i kupujemy ofertę za 4 zł. Gdy wszystko pójdzie dobrze, 3 miesiące normalnego Game Passa i dodatkowy miesiąc Game Passa Ultimate powinien się przekonwertować w 4 miesiące Game Passa Ultimate. Tutaj informacja głównie dla PC. Żeby grać i nie zmieniać co 4 miesiące save'ów w grach, w aplikacji Xbox gry pobieracie, będąc zalogowanym na to nowe konto, a gdy wam się pobiorą, zmieniacie w apce Xbox konto na swoje normalne konto Microsoft i możecie normalnie grać. Na Xboxie normalnie zmieniacie konto na swoje, a to drugie tylko musi być podpięte do konsoli. Nie podaję w opisie linku do strony Eneba, ponieważ te kody mają określoną ważność, więc za miesiąc ten link będzie nieaktualny, także musicie sobie go wyszukać sami.